W urokliwej Lejdzie w Holandii miało miejsce wzruszające wydarzenie, odsłonięcie pamiątkowej tablicy poświęconej Józefowi Wybickiemu, autorowi polskiego hymnu narodowego, Mazurka Dąbrowskiego. Ceremonię uroczystego odsłonięcia przeprowadzili konsul generalna RP w Hadze, Katarzyna Smoter oraz burmistrz Lejdy, Henri Lenferink.
Ta tablica powstała przede wszystkim dzięki pasjonatom. Dzięki pasjonatom historii, dzięki osobom, historykom, którzy odkryli ten dom, dlatego że Wybicki studiował tutaj pod przybranym nazwiskiem. Ustalenie dokładnego domu, dokładnej lokalizacji zajęło wiele miesięcy historykom i polskim, i holenderskim, ale teraz już mamy pewność, że ta tablica, która tutaj jest za mną, jest powieszona dokładnie na tym domu, gdzie swego czasu Józef Wybicki mieszkał w Lejdzie.
Warto przywołać fakt, że Józef Wybicki, twórca niezwykle ważnej pieśni, pieśni Legionów Polskich we Włoszech, która później stała się hymnem narodowym Polski, kształcił się w Lejdzie w latach 1770 do 1771. W czasie swojego pobytu mieszkał w stacji przy ulicy Langebroek 57.
Well, I think that Józef Wybicki is a name that isn't well known in the Netherlands yet. But because of this plaque, the visitors can read about him. And people do like it to add stories to the city. And this has become an important story for us now. So I always like it when I am able to tell people about Leiden's history, to make connections with important people in the world. And Józef is one now.
Astrolabium z Torunia wzruszył serca uczestników swoim wykonaniem polskiego hymnu narodowego.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za przewodem złączył się z narodem.
Ta piękna pieśń, będąca nie tylko symbolem narodowym, ale także wyrazem patriotyzmu i dumy dla Polaków, podkreśliła doniosłość tego wydarzenia.
Sprawę 3/4 domów w Lejdzie powinno nosić tabliczki informujące o znaczących Polakach, którzy tutaj studiowali. Więc nie wiem, czy akurat ten dom zyska aż tak wielką sławę, ale mam nadzieję, że będzie przypominał Wybickiego, jego dzieło i też spowoduje, że Polacy przyjeżdżając tutaj zastanowią się trochę więcej i spróbują poznać Wybickiego nie tylko jako autora słów hymnu, ale też poznać jego historię i jego działalność, bo była to działalność bardzo bogata i był to prawdziwy patriota. To słowo jest wyświechtany slogan, ale akurat co do Wybickiego idealnie pasuje.
Wydarzenie to stanowiło doskonałą okazję do uhonorowania Józefa Wybickiego oraz podkreślenia silnych więzi między Polską a Holandią.
First of all, the importance of the University of Leiden at that moment in the 1770, and that it was abroad well known that the University of Leiden was a very good place to study. Next is that we all also stimulate Wybicki about the importance of cooperation between countries. Actually, it was the first beginning. And I hope that it will encourage other people also to work like this in this cooperation.
Pamiątkowa tablica odsłonięta w Lejdzie pozostaje trwałą i ważną częścią miasta, przypominając zarówno mieszkańcom, jak i odwiedzającym o niezaprzeczalnym wkładzie tego wybitnego Polaka w historię Polski i jego związku z tym holenderskim miastem.
Miał do wyboru wiele uniwersytetów, ale ten uniwersytet wskazał mu, jako, no nie wiem, można przypuszczać, że najlepszy jego zdaniem, jego stryj, opat z Oliwy, który dbał również o jego i wychowanie, i o edukację. Ale mówię, no w tych czasach, w końcu wieku XVIII, no jego edukacja była uboga, można by było tak powiedzieć, bo uczył się albo w tych szkołach parafialnych, albo właśnie w szkołach klasztornych. I bardzo jako młody chłopak, już 16-letni, został przez tego właśnie stryja, opata z katedry w Oliwie, skierowany do kancelarii jakby sądu ziemskiego i tam się uczył, no, podstaw prawa.
Dziękujemy za uwagę, to były chwile pełne wzruszeń i refleksji nad naszym wspólnym dziedzictwem. Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.